Witam bardzo serdecznie w poradniku do Akkana G dwa. Zaczynając od pierwszej mechaniki na sto sześćdziesiątym drugim pasku. Ta mechanika polega na tym, aby czerwony gul nie złapał czaszki. No i teraz tak, podnosząc czaszkę dostajemy narastający debuff na prędkość poruszania się. Można tą mechanikę po prostu zrobić, rzucając do siebie nawzajem czaszkę, klikając Q, lub przy użyciu Stealth Robe'a zaraz przed podniesieniem czaszki. Wtedy czerwony gul nas nie widzi, ponieważ jesteśmy niewidzialni. I wtedy wystarczy, że dwie osoby mają takiego Stealth Robe'a i bez problemu można tą mechanikę zrobić. Dodatkowo co jakiś czas na randomowych graczach pojawia się zielona chmura. Należy ją odłożyć na kraniec mapy, aby nie stworzyć pól, które no, biją dość spory damage po wejściu w nie. Druga mechanika czerwonych ringów. No tutaj tak naprawdę omijamy te czerwone ringi, bijąc bossa. Można tutaj użyć Iany, lecz często, gdy macie dość spory damage w party, będziecie skipować tą Ianę, bądź też używać jej przed tą mechaniką. No i to tak naprawdę, jeśli używacie Iany, no to niczym się nie martwicie, bijecie bossa. Jeśli nie używacie, no to dodżujecie te ringi. I pod koniec tej mechaniki yy, zaciemnia się ekran i boss wykona śmiertelny atak, który no musicie zdodżować. No i to tak naprawdę tyle z tej mechaniki. No dobra, czas na mechanikę cienia, na której najwięcej osób ma problemy. Zasada polega na tym, że mamy pozostać w cieniu za bossem. Gdy zapali się czaszka przy bossie, wskazuje ona, w którą stronę boss w danym momencie będzie się obracał. Już po zaświeceniu się czaszki możemy zacząć okrążać bossa w danym kierunku. Boss dodatkowo zawsze obraca się o dziewięćdziesiąt lub sto osiemdziesiąt stopni oraz zawsze ostatecznie wraca do tej samej pozycji po dwóch lub trzech ruchach. Po dwóch, jeśli pierwszy obrót będzie sto osiemdziesiąt, po trzech, jeśli najpierw wali dziewięćdziesiątki. No i tutaj ta sama mechanika, która była na sto czterdziestym pasku, czerwone okręgi. Tutaj dodatkowo możemy użyć ulepszonego Tyriana, gdy zaciemnia się tutaj ekran, możemy skontrować atak Tyrianem. Daje nam to dodatkowy damage na bossie oraz dodatkowego stuna na bossie, którego możemy wykorzystać, aby wklepać jak najwięcej D P S-u.
I tutaj znowu kolejne powtórzenie mechaniki, tym razem tej ze sto sześćdziesiątego paska. Znowu musimy podawać dalej czaszkę. Jedynym utrudnieniem tu jest to, że pola, które tworzyliśmy na krawędziach mapy na pierwszej mechanice, no znowu nam się respią, więc mamy troszeczkę mniej miejsca, ale tak samo możemy wykorzystać sposób ze stealth robe'em lub też rzucać po prostu do siebie nawzajem czaszkę, aby czerwony gul nas z nią nie złapał, ani też samej czaszki nie złapał. No i już tak naprawdę ostatnia mechanika na iks zero, czyli na zero pasków. No, musimy zrobić destrukcję na bossie. No tutaj pomaga nam oczywiście Tyrian. Dodatkowo pomagają nam tutaj oczywiście skille na destrukcję oraz Destruction bomby oraz Koro bomby. Ważne jest tutaj, aby robić kontry, nie przepuścić kontr, ponieważ ładują one meter. Możemy tutaj użyć wtedy spokojnie dwóch Tyrianów, które tak naprawdę załatwią nam sprawę destrukcji. Więc skupiamy się na kontrach, na destrukcji. No i lider party rzuca dwa Tyriany i jest zazwyczaj zrobione. Dodatkowo, jeśli ktoś nie zrobi kontry, przez całe pole przylatuje fatum kontry, zabierając ze sobą graczy, więc uważajcie również na zmisowane kontry z przeciwnej strony, aby nie umrzeć. No teraz kilka dodatkowych mechanik, które mogą was zaboleć. Meduza. Odwracacie się tyłem od tego pomarańczowego pola. No i to tyle. Sranie pod siebie. Biegnięcie po prostej, po prostu e, wybucha, wracacie do bossa, bijecie go dalej. Kolejna dodatkowe zwykły pattern safe spotu. Ci, co mają lasery, rozbiegają się, aby strzelić. Ci, co mają safe spoty, albo idą razem na środek, albo po dwóch stronach. Wchodzimy do safe spotu, wybucha, gramy dalej. Kolejna mechanika, zwykły pattern, w sumie tak naprawdę nie mechanika, pizza. Mamy kawałek pizzy, na którym się ustawiamy, możemy tam bezpiecznie damage'ować bossa. Dodatkowo przez cały czas trwania rajdu nabija nam się meter. Gdy wypełni nam się on do końca, dostajemy debuff, bijąc nam damage over time oraz stuna. Stuna możemy uniknąć, używając spacji pod koniec ładowania się tego też meteru naszego paska. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o poradnik do Akkana Gate drugi. Jeśli wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subka. No i oczywiście zapraszam na streamy od poniedziałku do soboty na Twitch T V LordRobson. Siemanko!